E, imbryk, który prezentuję tutaj, e, jest to prawdopodobnie, bo znalazłem tutaj na stronie e, sprzedajemy kropka p l coś podobnego. Jest to prawdopodobnie e, marokański e, czajniczek, e, dzbanek, tu jest opisany ekskluzywny marokański dzbanek do parzenia herbaty. No i taki dzbanek właśnie podobny jak ten tutaj na e, zdjęciu. Jest zdobiony, tutaj piszą oryginalny, nowy. No w każdym bądź razie coś podobnego znalazłem, to jest właśnie w tym imbryku tutaj trzymam grosiki właśnie tym będziemy liczyć sobie, ile z tych grosików by się uzbierało na piwo, na piwa. Zrobimy sobie wagę tego wszystkiego. Sam jestem ciekaw, bo tam odkładałem chyba przez długi okres czasu, chyba od paru ładnych miesięcy, chyba nawet od około roku. I zobaczymy, ile się uzbierało tych grosików, przyjmując, że żubr, butelka wynosi około, u mnie kosztuje złoty siedemdziesiąt dziewięć, a butelka Tatry złoty sześćdziesiąt dziewięć. I zobaczymy w przeliczeniu na to, ile bym miał piw z takiego dzbanka, jakbym to teraz zamienił. Więc tak, zaczynamy odkrywać mój imbryk. Zobaczymy, ile z tego y, piw może być. Jest to ten imbryk arabski, o którym tutaj Wam pokazałem na stronie, wypełniony po brzegi. Grosikami tu jest od jednego grosza do pięciu groszy, czyli mam jednogroszówki, dwugroszówki i pięciogroszówki. Przygotowałem trzy takie pojemniczki, żeby je e, posortować z ciekawości. Nie liczyłem tego chyba od ponad roku. Zobaczymy, ile się uzbierało na, na piwa. Za każdym razem, jak uzbieram na jakieś piwo, to będziemy, to będzie obrazek piwka, że będzie jedno, drugie, trzecie, czwarte. Spróbuję Wam to jakoś ciekawie pokazać. Tutaj przygotowałem wagę. E, bałem się, że ten imbryk przeważy już tą wagę, bo ta waga to jest taka kuchenna, zwykła, e, do ważenia, e, nie wiem, jakichś e, drobnych przedmiotów, ale na szczęście, na szczęście udało mi się nie przeważyć tej wagi, bo ona jest chyba do, do trzech albo do pięciu kilogramów. Ustawimy sobie zero. Ja już ją przed filmem ważyłem.
I wyszło nieco, nieco dwa kilogramy, ale jeszcze na potrzeby filmu jeszcze raz zważę całą zawartość tego imbryka. Oczywiście by trzeba imbryka od, odliczyć, więc imbrykiem wychodzi kilo siedemset zero siedem grama, więc tysiąc siedemset gramów ma w tej chwili. I dobra, wagę sobie odkładamy. Potem zrobię zdjęcie, ile rzeczywiście było tego, żebyście widzieli. I będziemy, przesortujemy sobie te trzy pojemniczki na trzy pojemniczki, ile tego, ile tego wyjdzie. wyjdzie. Właśnie mi się kamera trochę przesunęła. Dobra. Więc tak, może tak, jeden, dwa i pięć, więc to prawdopodobnie trochę, trochę zajmie czasu przesortowanie takiej ilości pieniążków. Tak z ciekawości nawet nie wiem, ile tych pieniędzy jest, jako monet, monet ilościowo. Tu mamy dwójki, damy dwójki. Trzeba by to gdzieś zapisać. Dobra, ja to trochę posortuję. Trochę nagram wam, pokażę, jak posortuję. Oczywiście najważniejsze będą potem dane tego. Tych grosików się trochę uzbierało. Dobra, ja to przerwię wam teraz nagrywanie, bo to zajmie pewnie z pół godziny sortowanie i potem przejdziemy do y, dalszych analiz. Mamy już to posortowane. Tutaj dam czwarty pojemnik. Czwarty pojemnik nam się przyda, żeby zważyć wagę poszczególnych nominałów. Oczywiście zważymy może sam imbryk, ile waży.
Ile ma bez tej wagi z pieniędzmi? Będzie widać, będzie. Więc kochani, imbryk waży czterysta sześćdziesiąt trzy gramy, czyli jak tam było tysiąc siedemset, to nasze pieniążki ważą około tysiąc dwieście z groszami w tym momencie. I to możemy jeszcze sprawdzić inaczej. Bo nam się już nie przyda. O, zakładając, że puste opakowanie ma dwadzieścia pięć gram takiego pojemnika, czyli jak dam jedno groszówki, wychodzi na pięćset trzydzieści gram. Tam było dwadzieścia pięć, czyli mam pięćset pięć gram jednogroszówek, czyli pół kilo groszówek. E, dwugroszówki mają pięćset dziesięć, podobnie, czyli minus dwadzieścia pięć, czyli tam będzie czterysta osiemdziesiąt pięć gram. I pięciogroszówki najlżejsze, największy nominał dwieście siedemdziesiąt trzy gramy, czyli minus dwadzieścia pięć, czyli około dwieście czterdzieści osiem gramów. Dobra, mamy to poważone. I teraz będziemy przeliczać, ile by z tego, ile by z tego piw było, więc imbryk nie sobie tam stoi gdzieś tam w tle jako główny, yy, główny sprawca tego, że zbierałem te, yy, te grosiki. Pomysł się w ogóle wziął stąd, że oglądałem kiedyś film, yy, taką komedię, gdzie podobny czajniczek, właśnie imbryk taki do herbaty arabski, powodował to, że, tylko był chyba trochę większy, bo to był magiczny imbryk chyba, coś podobnego, taki tytuł. Możecie pogooglować, bardzo fajna komedia, pośmiałem się. Stąd się wziął w ogóle pomysł z tego imbryka. Yy, w każdym razie było coś takiego, że yy, tam było coś takiego, że jak ktoś zło, zrobił zły uczynek, to z tego imbryka wyskakiwały banknoty. No akurat ja nie chciałem banknotów dawać, bo on jest trochę mniejszy, więc zacząłem grosiki tam odkładać, które mi tam zostawały z drobnych. I tam było coś takiego, że zależy jakie przewinienie było, im większe to było przewinienie, tym większa ilość pieniędzy wyskakiwała z tego czajniczka. Taki magiczny czajniczek. No i stąd się wziął pomysł. Potem jakiś, po tym filmie jakiś nie minął tydzień, dwa, akurat w Katowicach były organizowane takie właśnie, taki bazar retro i tam trafiłem właśnie ten czajnik i od razu przypomniał mi się ten film i stwierdziłem, że go muszę mieć. No i tak się zaczęła zbieranina tych, tych, tych pieniędzy. Było to około roka, rok temu i stąd, stąd, stąd on się wziął. Potem występował u mnie w filmie Prince of Persia jako dekoracja, no ale postanowiłem go wreszcie wam pokazać od strony właśnie od strony tego, co on tam miał w środku i dlaczego. Dobra, jedziemy z tymi grosikami. Może będę rzucał tu i będziemy przeliczać. Tutaj mam na wszelki wypadek kalkulator, gdybym się gdzieś pomylił, chciał przeliczyć szybko. Wiadomo, sto groszy to jest jeden złoty. Przy naszej miarce złoty siedemdziesiąt dziewięć żubr i złoty sześćdziesiąt dziewięć Tatra, więc zobaczymy ilościowo, ile tego jest. Czyli już jest żubr. Złoty sześćdziesiąt dziewięć, złoty siedemdziesiąt dziewięć był żubr, tak? Dobra, to jeszcze dziewięć groszy. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. No i to jest, proszę Państwa, cena żubra. Oczywiście na butelkę na wymianę. Ciekawe, co by pani sprzedawczyni powiedziała, jakbym przyszedł z, z takim, z takim dobytkiem. Dobra. dwa dziewięćdziesiąt. Tak, mamy tutaj. Tak wygląda trzy złote, proszę Państwa. To jest trzy złote. trzy złote i cztery grosze mamy. To ja potem muszę gdzieś zapamiętać. Mamy trzy złote i cztery grosze, czyli już tak mamy na prawie dwa piwa. Przelicznik będzie, na ile to wystarczy piw. Czyli tu mamy trzy zero cztery jeden G R i robimy dalej. Mamy trzy złote i cztery. Teraz dwójeczki. Dwójeczki, wiadomo, to jest dwa razy tego, dwa razy ta wielkość grosika, czyli mamy pięćdziesiąt dwójek daje nam złotówkę, tak? I w tej chwili mamy złoty osiemdziesiąt, czyli to jest, to jest piwo, żubr. I jeszcze nam grosz wydali, wydają. Już mamy na jedno piwo, coś czuję, że będzie na dwa.
Tak, mamy trzy osiemdziesiąt, czyli już mamy tutaj dwa piwa. Tu są dwa żubry i liczymy dalej. trzy osiemdziesiąt. Tak wygląda cztery złote. Już trochę tego jest. cztery złote i tu jest cztery dwadzieścia, cztery czterdzieści. Powiedzmy, że tu jest pięć, to jest cztery pięćdziesiąt, cztery pięćdziesiąt sześć mamy. cztery pięćdziesiąt sześć, cztery pięćdziesiąt sześć. Ok. Mamy cztery pięćdziesiąt sześć. No i teraz czas na pięciogroszówki. Tak sobie nie muszę przekładać. Mamy pojemnik. Zerujemy sobie. Czyli tak, dziesięć pięciogroszówek to jest pięćdziesiąt groszy. Może taki przelicznik przyjmiemy. Czyli będzie zero przecinek pięć, tak? dziesięć pięciogroszówek, pięćdziesiąt groszy. Raz, mamy półtora złotego. Czyli na żubra potrzebujemy złoty siedemdziesiąt dziewięć, czyli plus minus jeszcze sześć, tak? Żeby było trzydzieści groszy. No to powiedzmy, że to będzie tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I to jest, to jest żubr. Złoty osiemdziesiąt. Raz, dwa, trzy, cztery. Mamy dwa złote. Trzy pięćdziesiąt i cztery złote. To jest cztery złote. Podejrzewam, że będzie około pięć złotych. Czyli tu już mamy dwa piwa.
Mamy cztery pięćdziesiąt i tak, cztery sześćdziesiąt, cztery siedemdziesiąt, cztery osiemdziesiąt mamy. Dobra, cztery osiemdziesiąt. Mamy cztery osiemdziesiąt pięć groszówek, a tu zrobimy cztery pięćdziesiąt osiem, bo tam dojdzie dwa grosze, nie cztery pięćdziesiąt sześć jak było zatem. I teraz to sobie możemy przeliczyć. E, zrobiłem pewne obliczenia i teraz tak, wyszło mi wyszło mi tak, trzy złote przecinek zero cztery grosza z jednogroszówek. Podzieliłem, ile tych monet jest, więc e, wyszło mi, że mam trzysta cztery groszówki weszły do tego imbryka. E, dwójek mam, z dwójek wyszło cztery złote pięćdziesiąt osiem złotych. E, wyszło mi w podzieleniu tego dwieście pięćdziesiąt cztery dwójki, więc i piątek tutaj mamy pięć groszówek na kwotę cztery złote osiemdziesiąt, czyli dziewięćdziesiąt sześć pięciogroszówek. Summa summarum, wierzyć nie wierzyć, ten imbryk pomieścił sześćset dwadzieścia siedem monet. To jest, to jest niesamowite. I dało to kwotę, uwaga, dwanaście złotych czterdzieści dwa grosze. dwanaście złotych czterdzieści dwa grosze, jak pomnożyłem, podzieliłem przez złoty siedemdziesiąt dziewięć, wyszło mi sześć przecinek dziewięć piwa, czyli plus minus, no załóżmy, że to jest siedem piw, no. siedem piw to jest przeliczenie na żubra. Licz, przelicz, dzieliłem to te dwanaście czterdzieści dwa, czyli dwanaście czterdzieści dwa podzielić przez złoty siedemdziesiąt dziewięć. Jeszcze raz dwanaście czterdzieści dwa podzielić przez złoty siedemdziesiąt dziewięć to jest te sześć przecinek dziewięć, ale może nam, czyli nam tu powiedzmy szczerze, dobra, mamy sześć żubrów. sześć żubrów, te grosiki zostają, powinno nam ta, na tatry wystarczyć, czyli ta sama kwota czterdzieści dwa podzielić przez złoty sześćdziesiąt dziewięć da nam kwotę, tak, Tatry nam wyszła nam z nadmiarem, mamy siedem Tatr i przecinek tam trzy, czyli ta końcówka powiedzmy, że sobie zostawiamy na kolejne zbieranie. Albo siedem, sześć żubrów, albo siedem Tatr. Więc fajnie, fajnie to wyszło. Dobra, i to by było na tyle w moim odcinku arabskim. Co wam chciałem pokazać i też z ciekawości to w końcu przeliczyć, ile tego jest. I teraz trzeba iść do sklepu.